Cześć robaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Dying Light 2 u mnie na kanale. Dzisiaj lecimy sobie z misją fabularną, bo wczoraj robiliśmy sobie poboczną. Oczywiście gdzieś te poboczne będziemy tak robić, jak mówiłem ostatnio, czyli misja fabularna, misja poboczna, misja fabularna, misja poboczna. To będzie chyba najlepsze rozwiązanie, bo gdzieś wiemy, że będzie to fajnie ogarnięte, a będziemy mieli w sumie całą grę gdzieś tam też zrobioną. Też tutaj patrzyłem, bo tak patrzyłem na swój ekwipunek, znaczy no wiecie, jest nijaki. Gdzieś tutaj oczywiście mamy to troszeczkę podreperowane tymi rzeczami, które gdzieś tam wzięliśmy z tamtych tych. Też się jeszcze zastanawiam, bo z modyfikacji mamy tą pożogę, no ale tej pożogi nie zrobię, bo brakuje mi żywicy. <clears throat> Więc tutaj żadnych modyfikacji na razie nie będziemy mieli. Ja sobie tylko ustawię tutaj o tą broń. I co? No i lecimy do Hakona, bo innego tutaj wyjścia nie ma. Ja sobie potem po odcinku troszeczkę polatam, pozbieram sobie też te misje poboczne, żeby już po odcinku ich, żeby na odcinku już ich nie zbierać, nie tracić czasu, tylko po prostu je pójść i zrobić. Więc wiecie, do Hakona w tamtą stronę. Poszłaś. O, elektryczny. <laughs> Elektrycznego nie chcemy. A więc lecimy do Hakonika. Jeśli do jakiegoś budynku wlecimy, to po prostu się tam wlecie i pozbieramy. Bo jakoś ogólnie nie jestem osobą, która... O, dzień dobry. A też trzeba, wiecie, pozbierać sobie punkciki. Wiatrak modrzew zebrany. Fantastycznie. Kogo? Gdzie? O! Siema. Dobranoc. Dziękuję. Łoty, kurwa, co mi od tyłu? Gdzie od tylca? Chamiu. Oh. No to było nieprzyjemne. <laughs> Nie no. Nie. Mamy wiatrak ogarnięty, tylko że chyba tego wiatraka nie możemy jakkolwiek zdobyć do Hakona i tak w tamtą stronę, więc lecim pędzim. Tu mamy pozbierane, tam żadnej szafy nie widziałem. Tutaj coś mamy? Uuu, renegacików mamy, od nich fajne rzeczki są nieraz. To czekajcie, bo ja tam widzę ten.
Wykryto pojemnik z żetonami.
Dobra, bo ja bym chciał tutaj wejść. Zebrać mural. I możemy się w sumie pobawić tymi panami. Dzień dobry. Hello. Siema, dzień dobry.
Pan tu padł? O Jezu, jeszcze Banshee. A ty mi tu skąd? Cholero. Dobra. Wiecie co? Mroczne zaułki, opuszczone sklepy. Fantastycznie, nie wiem, czemu mi się to pojawiło, bo ja tu jestem umierający w tym momencie. Się, żem wziął, wpierdzielił. Dobra, darujemy sobie ich tutaj na razie. Póki lepszych broni nie mamy, gdzieś więcej tego nie ma, to... Wiem, że to jest to. Co się rzucasz? Dobra, darujmy sobie ich na razie, to spotkanie sobie odbijemy kiedy indziej. <laughs> Znaczy ja bym sobie... O! Inhibitor. What the fuck? Co tu inhibitor robi? Ale okej, fajnie. Niechcący znalazłem inhibitora. I zaczyna się psuć pogoda, bo będzie padać. Wiatraczek mamy. Stówka chyba nawet tego na razie nie mamy. Może gdzie ty, Hakon, jesteś? O. Oczywiście sobie pozbieramy skrzyneczki. Złom się nam na jak najbardziej przyda. Bo to must have'ik. Sobie otwórzmy. Hyc, hyc. Pewnie słyszeliście moją klawiaturę w tle. I'm sorry, no tego nie zmieniam. Będzie trzeba przemyśleć nad kupnem nowej. Hakon pewnie będzie tam. Tak mi się wydaje. Chypaj. U, tutaj też będzie skrzyneczka. Czy ja się tam dostanę? Pewnie którędyś na pewno. Pewnie z tamtego dachu bym się najszybciej dostał. Tak mi się wydaje. No dobra, to na razie nie będziemy tutaj nic... Oj, oj, doskoczę ja tu? Halo? O, tutaj doskoczę, dobra, to moje skakanie tutaj to jest tragedia, dajcie się wprawić, bo dość dawno nie grałem, więc wiecie, jak to wygląda. Ale halo, ty mi się puść i wejdź tu. A czy ty mi tutaj nie możesz wejść normalnie? Ja pierdzielę, Aiden, ty to też jesteś problematyk. Nie wierzę. No bo to musi być stricte od tej strony i nie ma zmiłuj, nie? Masz wejść od tej, masz wejść od tej. Coś tu mamy? Nic tu nie mamy. Dobra. Hakun! Co ty tutaj dla nas masz?
Hakon?
Hej, wspinasz się lepiej niż taka jedna panna, którą znałem.
Dzień dobry.
Ha, to była laska. Chciała się wspiąć na najwyższy budynek w mieście, wieżowiec VNC.
<laughs> Była jedną z twoich żon?
Prawie. Była za ostra, nawet na mój gust.
No.
Co z tym przejściem do centrum?
<laughs> Tu jakaś taka się w ogóle może... To jakaś taka może być?
Racja.
Wow.
Patrz, z tego dachu dobrze widać gniazdko stróżów.
Okej, okej. Czyli tam musimy się dostać.
SPC rządzą miastem?
Chcieliby. Po to im te mundury i stopnie. Tatuują je sobie. Są pierdolnięci na punkcie hierarchii.
Okej.
Ale miastem nie rządzą. Przynajmniej nie całym.
Mhm.
Kto rządzi resztą?
Pułkownik, renegaci. Tu ich nie spotkasz. Na razie.
Jak to nie? Renegatów już spotkałem.
Przyprowadziłeś mnie tu, żeby pooglądać SPK-ów?
Especy to twoja przepustka do centrum. Można się tam dostać tylko przez tunele metra. Wejdę do środka i odciągnę ich uwagę od peronu. A ty wejdziesz do tunelu technicznego metra. Jest tam śluza.
Okej.
Przejdziemy nią razem do Central Loop.
Nie możemy po prostu poprosić?
Bez szans. Każda nowa twarz to dla nich teraz podejrzany o zabójstwo komendanta. Mnie znają, handluję z nimi czasami. Dostarczam lampy od dziewczyn albo towar z ciemnych stref. Może tam być trochę zarażonych, ale co to dla pielgrzyma.
No, <laughs> fajnie.
Kiedy dojdziesz do stacji głównej, daj znać. A teraz lepiej się prześpij. Wyruszysz w nocy, kiedy w tunelach jest mniej zarażonych.
Aha. Czy ja mam sobie po prostu latać po nocy, tak? Fantastycznie. Przed chwilą te drzwi były otwarte. What the fuck? I tu nie ma miejsca do spania, ale dobra, mniejsza z tym. To jest gra. <laughs> No, ziewaj, ziewaj. Mhm.
Hakon, jest tu stwór, którego nie znam.
Jak wygląda?
Nie, nie za duży. Strasznie szybki.
Pewnie sprinter. Potrafią mieć przy sobie niezłe skarby. Ale tylko wprawny myśliwy zdoła takie coś wydać.
No okej. Okej.
Teraz nie pora na to, aiden. Ruszaj do tuneli.
Czyli my jeszcze będziemy mogli sobie tutaj naszego pana sprinterka jakiegoś tam chapnąć, tak? Czyli my, czekaj, my musimy iść na dół. Chyba jo. Ała. Ciszej, ciszej, aiden, ciszej. Dobra. Zamek średni, fantastycznie. Okej. Czyli mamy to. Hyc, otwieramy, wchodzimy do dziury. Coś w ogóle powiem wam, że mało tutaj zombie, bo tak mi się zazwyczaj wydawało, że tego jest tutaj, było tutaj więcej. Ale chusteczka V, może coś zmienili. Ciekawe, co my tutaj poznajdujemy. Dzień dobry. Hello. O, mamy szafeczki. Fantastycznie, ciężarki, proszę bardzo. O, druga szafeczka. Przewody. Możesz wytworzyć nowy przedmiot, fantastycznie. Ale jeszcze patrzę, coś tutaj mamy. O, hyc, papieroski. Oj, co mnie trzymasz? Co mnie trzymasz?
Czy tutaj coś mamy? Jakieś drzwi? Nie, zamknięte. Czy musimy iść tamtędy? Znaczy generalnie wolałem podbiec tutaj, żeby zobaczyć, czy coś znajdziemy z tej strony, ale jak widać nie. <laughs> Więc lecimy sobie z misją fabularną. Jeszcze mam dla was też, jeszcze będę się brał za nagranie jednej gry. Tylko ja, jeśli chodzi o te gierki, jestem nie za bardzo, bo ja w horrory nie umiem. Jestem, jeśli chodzi o horrorki, jestem taki nie za bardzo. Siema szybki. Okej, po was? Po was. Fantastyczna jest ta broń, to jest chyba jakaś ta Hira czy coś? Chyba tak, chyba tak. Powiem wam szczerze, że nie pamiętam, ale chyba tak. No tu możemy coś wejść, coś tu mamy. O, mamy grzybki, fantastycznie, grzybeczki sobie wezmę. Mamy szafeczkę, papieroski. O, pana możemy przeszukać jeszcze. Coś tu jeszcze mamy? Tu z tej strony nic. Tutaj też nic nie mamy chyba już więcej. Nie, dobra. Więc idziemy tu.
Jestem w tunelu.
Dobra, uważaj na zarażonych. Może tam ich być kilku albo kilkudziesięciu. Jestem już w bazie SPK-ów. Rzucę ci przez wentylację flarę UV, to zobaczysz, jak dojść do stacji głównej.
Dobra, idziemy sobie po cichu, ja się jakoś się z nimi bawić nie chcę też. Chociaż będę musiał, bo tam jeden jest taki. Dobra, to chuj. O, ja zapomniałem, że mam kopa. O, czekajcie, się zmęczyłem. Czekajcie, weźmiemy sobie hak grzybeczka, żeby nam tutaj odporność nam podskoczyła. Jeszcze poprosimy. I jeszcze jednego poprosimy. A pan co tu nam lata? Dobranoc. Pozbędę się wszystkich, tam sobie skrzynkę otworzę, że nie chcę mi się z nimi bawić. Czy to jest ulepszenie teraz, jak ja mam tą broń? Możliwe. <laughs> Czy jakoś bardzo mnie to rusza? Nie. <laughs> Więc wiecie, jakoś tak nie zwracam to... Oj, czekaj, tu jest skrzyneczka. Zamek średni. Ciekawi mnie, co będziemy w niej mieli w tej skrzyneczce. Troszeczkę bardziej w lewo. W lewo? Dobrze powiedziałem? Chyba w lewo albo... Nie, chyba dobrze powiedziałem. Papierosy, kamizelka technika. I musimy drzwiami się dostać, tak? Zamek łatwy, fantastico. Otwieramy za pierwszym. Bam, bam. Dzień dobry. Zamknijmy. Hello.
Elimination, skoro można. Skoro można, to zarzućmy eliminację. Chociaż to pewnie obudziło wszystkich. Dobranoc. O, wstali koledzy. Dobranoc. Ło. Przytrzymaj, aby użyć silnego ataku. Znaczy generalnie ja rzadko... Ojoj, nie mam chyba grzybków. O, mam grzybki. Jeszcze drugi, proszę bardzo, zjedzmy sobie grzybeczka. Zapraszam, grzybki najsuper. O, mamy skrzyneczkę, proszę bardzo. Coś tu jeszcze jest do zebrania? Generalnie? O, alkohol. Bym opuścił alkohol. Idziemy dalej. Zapraszam. Bem, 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 bem. O, mamy jeszcze raz. Oj, śmietnik jest. Tymi, tymi. Dobra. Tam jest szybki. Sobie ich darujemy. Tutaj też są. Mamy grzybki. Jeszcze jedne grzybki mamy. Mamy skrzyneczkę. Ja sobie ich na razie staram się darować, bo póki nie muszę, to się nic z nimi nie bawię. Jakieś takie, nie wiem, przymulone są te zombiaczki. I don't know, o co tu chodzi. O, dzień dobry. Się tutaj was pozbędę. Tu jest kolejny. Dobranoc. Dobranoc. Okej. Pan też dobranoc. Tutaj też dobranoc. Panu życzę. Kolejny. Dobra. O, ty się, co się rzucasz na mnie? Ktoś tu jeszcze? Chyba nie, bo mam tu skrzyneczkę. Chciałbym tą skrzyneczkę sobie otworzyć. Zamek średni. Mamy 2 minutki, więc raczej sobie poradzimy. Na spokojnie powinniśmy sobie poradzić. Uuu. Mamy broń. Dobra. Tędy nie? Nie. A co, tędy? Tędy, tak. O, przeszukamy sobie pana, co on tu miał. Wabika miał, fantastycznie. O, koledzy. O, kolega. Hehe. Dobra.
Hakon, mam flarę.
Rozejrzyj się. Tunel techniczny powinien być dobrze oświetlony. Strażników ściągnąłem na górę.
Dobra.
Zagadam ich, a ty dawaj do środka.
Okej, otwieramy. Dostań się przez tunele metra. Oho, plujaca mamy. Jezu, jak to dziwnie wygląda. O Jezus.
Hakon, mam tu problem. Hakon?
No to sobie musimy z tym problemem Aiden poradzić sami. No akurat przy tej broni problem nie będzie. Możesz umierać? Dziękuję. Ile was tu jeszcze do mnie idzie? Ty jedziesz jeszcze. Jeszcze ktoś? Nie? Dziękuję. Możemy iść. Zamek... Aha, nagle było otwórz normalnie, a teraz zamek średni, tak? Trochę w dół, w dół. Wyżej. Kurde! <laughs> Już prawie byłem. Online. O, mamy to. Udało się. Dzień dobry. Coś tu jest dla mnie? Macie coś tu dla mnie? Nie macie. Coś tu dla mnie macie? Nie, nie macie, ale do góry musimy iść. Czyli dziurką. Ciap, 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 ciap.
Nie. No to pohandlowane, nara.
Dobra, Hakon tam daje. Hakon tam ich ogarnia. Chyba jakieś zdjęcia babeczek im pokazuje.
Hakon? Jestem w środku.
5 paczek. Zastanówcie się, zaraz wrócę.
Dobra.
Jestem na peronie.
Otwórz śluzę, zaraz tam będę.
Dobra, to otwieramy, nie?
Szlak!
Ej, a ty tu czego?
Ała! Czemu zawsze, jak nam przyciepał? Czemu my zawsze obrywamy? To jest takie nie fair. To jest takie bez sensu. Naprawdę. Nope, nope.
Skąd on przylazł? Błądził po tunelach, jebany męd z bazaru.
Prędzej szpieg renegatów.
Nie wygląda na renegata.
Bo nawet nim nie jestem. No kurwa.
Obudził się.
No siema. O, mogę latareczkę sobie odpalić. <laughs> Fantastycznie, będziecie coś widzieć. Chociaż. Siema, czarna.
Co robiłeś w naszej bazie?
Próbuję tylko przejść do centrum.
Centrum! Tunel pozostanie zamknięty, dopóki nie wydacie morderców Lukasa. Gnida z bazaru.
Jak to jest, że nikt nic nie widział, nic nie słyszał i zapominacie o zakazie przejścia?
A, czarno się za bardzo rządzi.
Może na dobry początek obetniemy ci dłonie. To ci poprawi pamięć, he? Co robiłeś 4 dni temu?
Jestem pielgrzymem. 4 dni temu byłem 100 kilometrów stąd.
O, dobrze, dobrze.
Wystarczy, Anderson. Chcemy poznać prawdę. Nie wyciśniesz jej siłą.
Ale komendant Lukas mówił...
Lukas nie żyje i teraz ja dowodzę. Czytałaś raporty. Na bazarze niedawno pojawił się pielgrzym. Zdaje się, że on nie kłamie.
Już 4 dni minęło, odkąd się tu pojawiliśmy?
Zostaw nas.
Ja pierdzielę.
Chcę sam z nim pogadać.
Fantastycznie. <laughs> Siema, dzień dobry. No, łaskawiec, kurde.
Skąd jedziesz?
Z Crossdale River.
To ponad 1500 kilometrów stąd.
Właściwie to ponad 2000. Mosty się zawaliły. Nie ma już prostych dróg.
Grubo.
I udało ci się dotrzeć tak daleko.
Magic.
Jestem pod wrażeniem.
<laughs> Ja też. <laughs> Co ty tam byś chciał od nas?
Jak teraz jest na zewnątrz?
Kiedy ostatnio opuściłeś miasto?
Jakieś 15 lat temu.
No kur...
W takim razie jest dużo mniej ocaleńców i więcej zarażonych.
Ma to sens. Większość ludzi wytrzymuje w tej dziurze, bo na zewnątrz jest jeszcze gorzej. Razem z żoną mieszkałem w Anglii. Miałem dwie siostry, dwóch braci. Nie dali znaku życia od dekady.
Gdzie mieszkali?
W Londynie i okolicach.
Z tego, co słyszałem, Londyn już nie istnieje. Na całej wyspie zostały może z 4 osady.
No kurde.
Kurwa mać.
Skąd pomysł, że zabiłem waszego dowódcę?
Próbowałeś uciec do Central Loop 4 dni po morderstwie. Poza tym na miejscu Karla też wynająłbym obcego do tej roboty. Najprostszy sposób.
Niestety nie wiem, kim jest Karl.
O.
To wkrótce się dowiesz. Karl trzyma obie ręce na kierownicy.
Nie wiem, co to jest za Karl.
To świętoszkowaty dupek, który zwraca przeciwko nam cały bazar.
No, dobra, to już wiemy, kim jest Karl.
Mimo tego, że ich chronimy.
Jak jest za murami? Nigdy nie wiesz, skąd nadejdzie niebezpieczeństwo. Nowe miejsce to zawsze nowe zagrożenia.
Przyszedłeś w poszukiwaniu schronienia?
<laughs> Nie.
Przyszedłem, bo kogoś szukam. Podobno w Villedor przeżyło wielu ludzi.
Szukasz kogoś.
Może będę mógł ci pomóc, ale nie za darmo.
To jest norma.
Przywykłem do wymian. Czego potrzebujesz?
Konkretny jesteś. To dobrze. Tunel będzie zamknięty, dopóki nie znajdę mordercy naszego dowódcy, komendanta Lukasa. Jego ciało zostało znalezione na bazarze. Potwornie okaleczone. Ludzie z bazaru nie pomagają. Są dumni i lojalni. Nie chcą na nikogo donosić. Ale dowództwo straciło cierpliwość.
No.
Mam rozkazy z góry, pielgrzymie. Jeśli mieszkańcy Old Villedor nadal będą się buntować, wkroczy tam nasza armia i doszczętnie spali bazar. Wolałbym tego uniknąć.
Co mogę zrobić?
Lukas miał broń. Rzadki, mosiężny kastet zwany łazarzem. To klucz do odnalezienia mordercy. Jeżeli dowiesz się czegokolwiek o Łazarzu, powiedz mi, a sam będziesz mógł liczyć na przysługę.
Okej.
Jest sporo wart, a nie znaleźliśmy go przy nim. Myślę, że ktoś z bazaru mógł go przytulić.
Takie to o. No dobra, no niech będzie. Spróbujemy mu zaufać. No.
Jeśli znajdę tę broń, przepuścisz mnie do centrum?
To nie takie proste. Villedor dużo wycierpiało. Najpierw zostało odizolowane od świata z powodu infekcji. Potem mury stały się jego zbawieniem. Ale tutejsi ludzie nie ufają byle komu.
No.
Nie otworzę przejścia, dopóki nie złapię mordercy. Ale jeśli znajdziesz Łazarza, nie zapomnę ci tego. Przejdziesz pierwszy, kiedy wymierzymy sprawiedliwość.
Zdaje się, że nie mam wyjścia. Spróbuję.
Rozejrzyj się, popytaj ludzi i nie wracaj z pustymi rękoma. Powodzenia.
No dzięki, no to co, no jak musimy, to musimy, no to tak nas fabuła prowadzi, no i działać trzeba, nie? <laughs> No, <laughs> tak. Ja nie wiem czemu <laughs> nie, nieraz mi takie śmieszki odwalają. Więc zobaczymy, premia nocna, nic nam tu nie wzrasta, niestety. Dzień dobry.
Zawsze możesz pogadać z Juanem.
Uuu, jak tutaj ładnie. Piknie, pięknie, dobra, chyba
Hakon, jesteś tam?
możemy wejść.
Ej, kolego, dobrze, że żyjesz.
Ta, złapali mnie i przesłuchali.
Dobrze, nie zabili cię. Spotkajmy się na zewnątrz.
Co tu masz, pani kochana?
Moje to wskazujesz i kupujesz. W to się tu bawimy.
Wybuchowy nóż, ulepsz, wytwórz broń. Naprawa broni. O, nie stać nas naprawę tego. No. Ile? 2180? O cię chuj.
Ale możemy wytworzyć. Też możemy też ją ulepszać. Może ja poczekam, będę sobie ją ulepszał.
Pamiętaj, żeby to jeszcze wdepnąć.
A gdzieś jest sklep? Tu jest sklep. Dobra. Co tu ciekawego macie w sklepie? Jeśli mogę zobaczyć. Co pan ma?
Przyda ci się coś z mojej... Czego potrzeba?
Nic. <laughs> Nic pan nie masz. Bieda pan trochę. Ale no co poradzę, nic nie poradzę. Wartościowe rzeczy 460 zł, więc to sobie posprzedajemy.
Fajnie, że mogłem cię z tego odciążyć.
To też sprzedamy, bo nam jest niepotrzebne. Pancerz ubioru 1, ale to jest pospolity. To pospolity nam jest niepotrzebny.
Właśnie tego szukałem.
Mamy capeckę, ją sobie zarzucimy zaraz. Te pałki nam są niepotrzebne.
Dzięki, że mi to przyniosłeś.
Dobra, więc mamy.
Moje okienko jest dla ciebie zawsze otwarte.
Super, dziękuję. Tak, i teraz chwila, momento, bo ja muszę tutaj ogarnąć,
Kogoś ukrywać.
jak to u nas tutaj wygląda. Ekwipunek, czyli oczywiście doszła nam tutaj ta pałeczka. Będziemy mogli chyba ją nawet sobie ulepszyć, z tego co kojarzę. Mamy nowe ten, pancerz ubioru 3. Tą czapkę można generalnie, o, możemy ją rozłożyć na tą czapkę medyka, może na części rozłożyć. Pigmenty z niej dostaliśmy. Muszę sobie to wszystko odklikać, bo mnie to irytuje, co mi tu świeci. Naprawdę. Tu mi nic nie świeci, tu mi coś świeci, tak, to mi świeci. Dobra, czyli to mamy. Nie wiem, czy ulepszę sobie tą, czy ulepszę sobie tą. Chyba ulepszę sobie tą, to jest pojedyncza. Weźmy sobie tą pożogę na górę. I tutaj też byśmy mogli sobie wziąć pożogę na środek. Dobra, więc to mniej więcej mamy. Na razie nic tu ruszać nie będziemy. Mamy też ten, oto jest koniec początku. Okej, dobra. Więc to mamy. Potem mamy ogród wyobraźni. Kim Jong-gi, nasz maestro. To twoje niesamowite umiejętności oddanie dla sztuki było dla nas inspiracją, ukierunkowując nas i pokazując, ile siły wymaga samodoskonalenie. Jednak czymże byłaby siła bez pasji? A i tak... Albo a i tak. A i tej nigdy ci nie brakowało. Dzieliłeś się z nami, wypełniając nas radością i entuzjazmem dla naszej sztuki. Jangi, jesteś i zawsze będziesz dla nas wzorem inspirującym nas w trakcie podróży do artystycznego raju. Dalej mamy lata 80. wróciły. Życie jest proste niczym kaseta, ale może się skomplikować. Wtedy potrzebny jest ołówek. <laughs> To jest po prostu piękne, jak to trzeba było nakręcać. O Boże. Nieumarłe dziewczę. Topielica. Zgodnie ze słowiańskimi legendami, ten złowrogi demon zamieszkujący zbiorniki wodne, mówiono, że to skażona dusza młodej kobiety, która utopiła się w rozpaczy lub z gryzoty, albo według innych wersji została zamordowana. Topielica okazuje się pod postacią dziewczyny z długimi, jasnymi włosami, wabi młodych mężczyzn wołaniem o pomoc lub śpiewem, a następnie topi ich, trzymając nieszczęśników w objęciach. Co też kryje się pod powierzchnią wody w mieście? Może jeszcze inne zło?
Ładnie to wygląda, ale nie wiem. Raj utracony, list pożegnalny, to już wiedzieliśmy, akta zarażonego, dobra. I w dzienniku mamy tak, jeszcze dziennik tu mamy. Mamy jedyne wyjście, ewentualnie aktywności, czyli kieruj te wszystkie te potrzebne tam rzeczy, wiecie, o co chodzi. Jedyne wyjście, porozmawiaj z Hakonem, więc mam nadzieję, że jak porozmawiamy z Hakonem, to już będzie wszystko.
Jak nie wydacie mordercy,
Hakon jest w tą stronę tutaj, więc sobie wychodzimy.
To sieje wiatr.
Dzień dobry, dzień dobry.
nie przeceniaj swoich możliwości.
Hakon jest u góry. Ja tutaj się z nikim na razie bić nie mam.
Aiden, chodź, jestem na dachu obok metra.
Przecież widzę. Idę. Hello. O, czekaj.
Przestań pieprzyć i mów do mnie.
O nie. No.
No to czego od ciebie chcieli?
No, dlaczego cię nie było?
Gdybyś tam był, tak jak mówiłeś.
Ej, ej, robiłem co mogłem. Nie wiedziałem, że ktoś został w tunelu. Śmierć Lukasa to poważna sprawa. Kochali tego skurwysyna jak ojca.
O.
Aitorowi brakuje charyzmy Lukasa. Nie będzie miał lekko.
Aitor powiedział, że przepuści mnie do centrum, jeśli mu pomogę.
No, fantastyczne to jest.
Co? W czym miałbyś mu pomóc?
Mam znaleźć broń Lukasa zwaną Łazarzem. Zniknęła z miejsca zbrodni. Wierzy, że jak ją znajdzie, namierzy mordercę.
Łazarz, co? Taki wymyślny kastet, tak? Znam faceta, który sprzedaje kradziony towar i inny szajs.
Pasera?
Trochę pasera, a głównie oszusta. W dodatku nieudolnego. Pół miasta ściga go teraz.
<laughs> Brawo.
Jeśli ktoś jest dość głupi, by kupić especką broń, to właśnie on.
Jak się nazywa?
Hubert Kerbacos, znany jako Chujowy Hubi.
<laughs>
Codziennie rozkłada interes w pobliskim wiatraku i czeka na klientów. Pewnie sprzedaje espekom zielsko i gorzałe.
O.
Jeśli chcesz znaleźć Łazarza, pogadaj z Hubim. Ja sprawdzę inne tropy.
Okej, bądźmy w kontakcie.
Jak zawsze. A ty nie miałeś się opierać, tylko iść szukać. <laughs> Ale dobra, kochani. To mamy zakończone. Tą część. Znajdźmy kaseta, znajdź Huberta Kerbacosa. Co za nazwisko. Ja się z wami będę żegnał. W kolejnym odcinku dokończymy sobie misję fabularną i zajmiemy się jakimś prologiem, znaczy pobocznym <laughs> zadaniem. Tak. A na ten moment chciałbym wam serdecznie podziękować za oglądanie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam was, Selvo, trzymajcie się. No i cześć.